Co takiego kryje się w naszych myślach, czego ludzie nie wiedzą? Tkwi w nich moc zmieniania świata. Zanurzmy się w tym temacie. Wszystko zaczyna się od jednej myśli, od iskry kreatywności. Ten pomysł, który kiełkuje w waszej głowie, nie ignorujcie go. Może się rozwinąć, ewoluować i inspirować innych. Pomyślcie o wielkich wynalazkach, o sztuce, o muzyce. Wszystko zaczęło się od zwykłej myśli. Wasz umysł ma moc tworzenia, innowacji, transformacji. Zaakceptujcie swoje myśli, pozwólcie rozkani, bo każda wielka zmiana na świecie zaczyna się od jednej potężnej myśli. Tak jak Fryderyk Chopin tworzył swoje nokturny, tak i wy pielęgnujcie swoje myśli. Śnijcie, myślcie i patrzcie, jak dzieje się magia.